Cuda w niemożliwych sytuacjach modlitwa śpiewana do Michała Archanioła.
Święty Michale, gdy ludzie mówią niemożliwe, Ty pokazujesz, że dla Boga wszystko możliwe. Moja sytuacja wydaje się bez wyjścia, Aniele cudów zrób to, co ludzko niemożliwe. Twoją
Mocą widzę cud w beznadziejnej sprawie.
Niemożliwe staje się możliwe przez Ciebie.
Święty Michał,
Ale specjalizujesz się w cudach, tam gdzie kończy się logika, zaczyna Bóg. Żadna sytuacja nie jest zbyt trudna dla nieba, Twoją mocą niemożliwe dzieje się dziś.
Archaniele, lekarze mówią nie ma szans.
Ty mówisz, zobaczcie moc Bożą w działaniu.
Każda zamknięta droga otwiera się cudem.
Święty Michale, tworzysz wyjście z niemożliwego.
Twoją mocą przekraczam granice ludzkiego.
Niemożliwe staje się możliwe przez Ciebie.
Święty Michał,
Ale specjalizujesz się w cudach, tam gdzie kończy się logika, zaczyna Bóg. Żadna sytuacja nie jest zbyt trudna dla nieba, Twoją mocą niemożliwe dzieje się dziś.
niemożliwe możliwe,
Cuda bez granic,
Bóg interweniuje.
wszystko się zmienia.
Święty Michale, gdy matematyka nie wychodzi,
Ty mnożysz jak Jezus chleby i ryby.
dług niemożliwy do spłaty znika cudem.
Aniele niemożliwego działaj w mojej sprawie.
Twoją mocą widzę rozwiązanie nie z tego świata.
Niemożliwe staje się możliwe przez Ciebie. Święty Michale, specjalizujesz się w cudach, tam gdzie kończy się logika, zaczyna Bóg. Żadna sytuacja nie jest zbyt trudna dla nieba, Twoją mocą niemożliwe dzieje się dziś.
Wierzę, że to, co niemożliwe dla człowieka, jest łatwe dla Boga, który stworzył wszechświat. Archaniele, przynieś cud, który zadziwi wszystkich.
Niech świat zobaczy, że niemożliwe nie istnieje.
W Bożej mocy żyję w krainie cudu.
Święty Michale, aniele niemożliwych cudów.
Twoją mocą widzę, jak niemożliwe się dzieje.
Amen, mój niemożliwy cud jest tutaj.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen,
Amen. Niemożliwe, możliwe, cud się stał.
Wszystko możliwe. Wszystko możliwe.
Wszystko możliwe.
Jak dobrze, że zostałeś do końca naszej pieśni. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twoje serce, zostaw like, aby pobłogosławić inne osoby. Napisz nam w komentarzach, jakiego cudu potrzebujesz, aby święty Michał Archanioł dokonał w Twoim życiu? UDOSTĘPNIJ ten film tym, którzy również potrzebują ochrony i zapisz się na kanał, aby śpiewać z nami codziennie. Twoja duchowa rodzina tu na Ciebie czeka.